Zostaw lajka, suba i się uśmiechnij.
A, sześć minut.
Eres un mal parido, ¿me entiendes? Yo te dije varias veces que solo quiero que tú me des algo para devolvértelo el quince de junio. Ok, yo te dije que iba a estar en Mallorca mi madre. Wiesz co chodzi? Dije que iba a estar mi madre. Dije que iba a estar un amigo mío que salió de la cárcel después de seis años, que salió de la cárcel en marzo, que yo lo quería invitar como invitado mío i to esto, ¿me entiendes? I tú ya lo sabes. I żeby teraz ja bym się dawał przez jakieś dwudziestoletnie, dwudziestosześcioletnie kurwa dziecko z białaczką kurwa obrażać i tak dalej na internecie, żeby się kurwa dać poniżać do takiego poziomu, że jakieś sześćdziesiąt tysięcy złotych i tak dalej, za co nawet kurwa pół zegarka sobie nie potrafię kupić. To jest po prostu fałsz, pełen fałsz. Wiesz co chodzi? Mieliśmy firmę, powiedz ludziom, że kurwa szwalnia jest twoich starych, powiedz, że kurwa ceny są zawyżone przez twoich starych, ty zarabiałeś cały czas, ja z całego obrotu, z całego stuprocentowego obrotu dostałem dwanaście procent, a powinno być tak, że my zarabiamy sześćdziesiąt, siedemdziesiąt procent, trzydzieści procent kurwa są koszta. A tak niestety się działo, tak niestety było i tak dalej. I no te voy a hablar mal, no te voy a hablar mal, no te voy a mandar malas cosas y todo esto. Tú te fuiste bajo el pico, debajo de, los, de la bola de Malik y por eso tú piensas que tú eres un fuerte, pero tú no eres un fuerte, ¿me entiendes? Tú eres un cabrón. Tú no tienes respeto a la gente, tú no respetas a tu propia gente, tú le preguntas ah, a
Nie no, tak szczerze, tak szczerze to się tego nie da słuchać. Chłop mi mówi, że ja nie szanuję ludzi. <laughs> Czaisz, kurwa, stary. <laughs> O. <laughs> No kurwa, masakra, stary.
chupado la pinga hoy, todo esto en tu stream y todo esto, ¿me entiendes? Pero al fin del día, yo solo quiero verificar y solo decir una cosa. Ty dałeś Robertowi Moskwie pięćdziesiąt tysięcy, nie masz na to kwitów, nic, dałeś to gotówki jemu, a ja ci byłem winien tyle i tyle pieniędzy wtedy. Ja tobie jestem osobiście winien, kurwa, trzynaście tysięcy i te twoje, kurwa, grosze i tak dalej, minus te twoje zawyżone ceny, minus te podatki i tak dalej. Tú no vas a ganar conmigo, te lo juro. Yo no voy a volver a Polonia, no tengo nada que ver con Polonia, ¿me entiendes? Pero te voy a decir muy fácilmente que al fin del día yo no te hice nada. Yo no te hice sufrir, yo no te traje una, una, ¿cómo se llama? Un, un fracaso a tu, a tu, a tu empresa, cualquier cosa. Nic takiego nie zrobiłem, stary. Nie było żadnego problemu, nie było czegoś takiego, że twoja firma, kurwa, cierpiała jakieś, kurwa, chujowe czasy przeze mnie, kurwa, że tam paręset tysięcy euro, żeście stracili i tak dalej. Opowiadasz, kurwa, tak to wesołe, tak jak ja bym był jakiś pener. Słuchaj, ja ci powiem szczerze jedną rzecz, nie? <laughs> Moja siostra jest w stanie cię kupić. Mój mały brat jest w stanie cię kupić, stary. Wiesz co chodzi? W ogóle nie rozmawiaj więcej na mój temat. Odpuść sobie to, kurwa, z tą
To też jest śmieszne. <clears throat> Jego siostra jest w stanie mnie kupić, jego mały brat jest w stanie mnie kupić, a on zawsze żebrał u mnie, kurwa, pięć tysięcy euro.
Może kurwa się siostry zapytaj o pieniądze.
Bladą gębą, gębą, kurwa, wyglądasz, kurwa, jak ogolony gremlin pierdolony. Przestań, kurwa, na mój temat rozmawiać. Te lo juro a Dios, te lo juro a Dios, deja de hablar sobre mí. Ja tobie nic nie zrobiłem, stary, wiesz co chodzi? Ja zrobiłem sobie, kurwa, dwa, trzy razy żarty i tak dalej. Przestań mnie, kurwa, na taki level, kurwa, ściągać, że ty, kurwa, wiesz, bierzesz tych twoich słuchaczy, kurwa, że oni potem pytają, kurwa, czy moje buty są oryginalne, czy to jest oryginalne, czy to jest tamto, kurwa, wiesz co chodzi? Trochę, kurwa, nie to drzewko, mnie też nie interesuje, kto ci, kurwa, tam daje ochronę, kurwa, w Polsce, komu to się opłaca, czy tak dalej, żeby tak teraz na mój temat gadać. Déjame en paz, te lo juro. Con todo lo que tengo, con todo lo que es santo para mí. Que salgan los kurwa santos pa, del cielo, del cielo, te lo juro, déjame en paz, marica, te lo juro, ¿me entiendes? Mejor que deja esa cosa en paz, que no te he hecho nada, no te he hecho ningún daño, no mandé gente a tu casa, no mandé gente a la casa de tu vieja, ni a la casa de tu marica de kamerzysta i tak dalej, wiesz o co chodzi? Jest jak jest, wiesz o co chodzi, daj sobie święty spokój, mordo, ze mną, wiesz o co chodzi? Nie opowiadaj, kurwa, jakiś śmieszny kwot, kurwa, to są śmieszne pieniądze, doskonale, kurwa, wiesz, że ja takie pieniądze na twoich oczach, kurwa, wydałem w pięć sekund, wiesz co chodzi?
Kurwo, bo ci je przywiozłem! <laughs> Nie no, daj spokój, kurwa, daj spokój. <laughs> Wydał moje pieniądze na moich oczach. Nie no, kurwa, masakra. <laughs> O.
Nie chcę mi się, stary, z tym twoim internetem, kurwa, z tym twoim cloutem, z tym twoim trollowaniem i tak dalej, mieć cokolwiek do czynienia, wiesz co chodzi? Hijo de la gran puta que te parió, te lo juro, cuando yo te veo te voy a hacer un daño, te voy a sacar la chucha, ¿me entiendes? Yo personalmente lo voy a hacer. Tú puedes sacar cual- cualquier cosa, tú puedes hablar cualquier cosa, lo que tú quieras. Sobre mi tema tú puedes hablar cual- cualquier cosa, no me importa. Pero al fin del día, cuando tú empiezas a hablar una huevada, una tontería sobre mí, donde yo nunca te he hablado mal, y tú vas a seguir de hablar de unos sesenta, setenta, cien mil zlotys, y tú sabes que el coño que te parió no me va a pagar este dinero al fin del día. Eso no son, eso no es plata para mí, ¿me entiendes? Habla con tu polaquito como tú quieras, haga las cositas que tú quieras, pero al fin del día tú ya lo sabes que al fin del día yo te voy a callar, weón. Tú tienes tu mamá ahí en Almería y todo esto, ¿me entiendes? Zostaw, kurwa, ten temat, mówię ci, przysięgam ci, bracie. Możecie pisać X D i tak dalej, chuj wam wszystkim w dupę, wiesz o co chodzi? Chuj wam, kurwa, wszystkim w dupę na okrągło, tym, co, kurwa, wspierają tego typu, kurwa, zachowania ludzi, co, kurwa, uważają, że mogą się wywyższać na tle tego, że, kurwa, tutaj jest jeszcze sześćdziesiąt trzy tysiące. Ty, kurwo jebana, robiliśmy parę milionów złotych, kurwa, obrotu rocznie i tak dalej. Ja ci dałem, kurwa, pomysł, szmato, żeś, kurwa, sprzedawał swoje zasrane welury, kurwa, obok moich, kurwa, patrz jak ty
Najśmieszniejsze jest to, że to ja wymyśliłem welur. I mówi, no zajebiście, zajebiście, to my też zrobimy, to daj inne kolory.
wyglądasz, kurwa, jak jakieś dziecko zdychające, kurwa, na białaczkę, kurwa. Patrz na twojego kamerzystę, jak wy w ogóle, kurwy, wyglądacie, spójrz na mnie, bro, I'm looking good, bro, wiesz co chodzi? Kto ty w ogóle jesteś, kurwa, śmieciu jebany, kurwa. Te voy a cachar otra vez, weón. Cachai lo que te digo. Otra vez te voy a ver.
Cuando tú vas a decir una cosa sobre mí, te voy a sacar la cresta, te lo juro, con todos los santos del cielo. Wiesz co chodzi, wypierdala, cześć.
No nic, no to Sebastian przyjedź do Polski, kurwa. Czy się boisz? <clears throat> Nie no, przecież to kurwa jakieś głupoty tam kurwa pierdolił. No daj spokój. <clears throat> Masakra. <laughs> Się się do Jasia przypierdolił.